Dzisiaj będziemy mieli prawdziwe kombo. Co może powstać z połączenia siły patodewelopera programisty i patodewelopera budowlańca? Kapitan Kupa, bo inaczej tego, co się wydarzyło, nazwać nie można. Ale może od początku. Kupujemy nowe mieszkanie z rynku pierwotnego od dewelopera. Co prawda drogi jeszcze nie ma, będzie może w drugim albo w trzecim etapie. Winda z reguły nie działa, bo wszyscy nią wożą materiały budowlane, jest przeciążona, więc znowu zaczyna działać, jak serwisant przyjedzie, ją odblokuje od przeciążenia. Ale w końcu mamy wykończone nasze mieszkanie, możemy się rozłożyć w fotelu i dostajemy pierwsze rozliczenie. No i w rozliczeniu też odkrywamy, że miejsce garażowe w parkingu podziemnym kosztuje tak sto pięćdziesiąt złotych, choć koszt jego utrzymania tej hali, czyszczenie to jest może pięć dyszek. No ale cieszymy się, że to już koniec tych wszystkich trudności z deweloperem. Ale to nie tak. Okazuje się, że wraz z wyodrębnieniem pierwszego lokalu powstaje wspólnota mieszkaniowa i deweloper ustanawia sobie zarządcę. Jest biegiem okoliczności, że sam sobie wybiera tego zarządcę i wybiera go takiego, który będzie mu stwarzał jak najmniejsze problemy, czyli wszystkie reklamacje, usterki i narzekania mieszkańców na niedziałające domofony. Zrobi tak, żeby deweloper był zadowolony, a mieszkańcy niekoniecznie. I tak oto jeden z moich kolegów <laughs> kupił mieszkanie od dewelopera, przeszedł przez to wszystko. No i do rozliczeń <laughs> firma ma platformę. Ma jakąś platformę, jest takich wiele platform, można w nich wybierać i przybierać, ale platforma nie była przez przeglądarkę. Niektórzy możemy sobie wpisać, tak jak tutaj, gdzieś sobie tutaj coś znajdziemy, jakiś e-mieszkaniec. Tutaj nazwy aplikacji są przypadkowe, nigdy staramy się nie przytaczać konkretnych firm, po prostu jakieś przykłady robimy, gdzie można się tam zalogować i sobie sprawdzić, ile mamy do zapłacenia, ile wody zużyliśmy i jakieś uchwały czasami ustalać. No takie podstawowe rzeczy związane z działaniem wspólnoty mieszkaniowej. Ale ta firma, inaczej ten zarządca, stwierdził, że nie mają web portalu, że będzie aplikacja mobilna, bo tak jest wygodniej dla użytkowników. No, przyjrzeliśmy się tej aplikacji. Aplikacja taka typowa, dobra, górnolotna aplikacja, czyli napisana w Elektronie, która nie robi nic więcej poza wrapowaniem stronki, która jest ukryta przed użytkownikami. No ale zawsze to jakaś wygoda, bo mamy ikonkę na telefonie, nie musimy się logować, aczkolwiek też sobie można z Chroma na Androidzie wyciągnąć skrót na pulpit i efekt wizualny będzie taki sam, no ale dzięki temu mamy lokalizację, łatwiejsze przerzucanie zdjęć, niech im będzie.
Ale trochę było zaskakujące, dlaczego nie dadzą też dostępu do web, bo skoro wiemy, że ta aplikacja <laughs> pozwala korzystać, tak naprawdę korzysta z weba, nic tam więcej nie robi, żadnej wartości dodanej nie ma. Bo czasami można w Electronie zrobić, że coś faktycznie tam się dzieje więcej, ale to po prostu było as is, po prostu ta strona. To co szkodzi na przeszkodzie, żebyśmy mogli używać bezpośrednio tej weba, który był ukrywany i pytaliśmy zarządcę, on nie był świadomy, że tak jest, aczkolwiek miał swój panel taki administracyjny zarządcy pod innym adresem. Popytaliśmy firmę, która to robi, powiem wam, to jest polska firma, która obsługuje sześć wspólnot i chyba piętnaście osiedli naliczyliśmy u nich. Oczywiście tam dwóch czy trzech deweloperów tak naprawdę jest. Stworzyło ich dwóch ambitnych młodych ludzi. No może nie do końca młodych, ale z biegiem okoliczności powiązani <laughs> z deweloperem. To, ale to jest zbieg okoliczności, więc w ten sposób mieszkańcy potem nie dość, że płacą zarządcy powierzonemu, za który tak naprawdę ma tą samą siedzibę co deweloper, to jeszcze sobie zrobili firmę I T w tym samym adresie. Ci sami ludzie, którzy pracują dla dewelopera, którzy dostarczają nam rozwiązanie. No można powiedzieć spoko, o ile to tam, no i tak kogoś trzeba wybrać z rynku, może jakoś się tam dogadują łatwiej. No na pewno łatwiej idzie im transferowanie danych, tak, bo, bo tak musi wystawić jakieś A P I, a tak powiem wam, do, dotarliśmy nawet do takich czeluści tej aplikacji, przerzucają się tam plikami C S V, które tam sobie uploadują z poziomu WordPressa. No właśnie, okazało się, że ten taki, można powiedzieć, że frontend, który jest backendem dla aplikacji mobilnej, może tutaj zaczniemy rysować, nie? Bo tak trochę jest sobie person user. Jest sobie szczęśliwy użytkownik, to będzie mieszkaniec, mieszkaniec i on ma swój, ma swój telefonek, ma swój telefonek, z którego korzysta na Androidzie, na Androidzie i jest bardzo z niego zadowolony. Natomiast ten Android łączy się tam do jakiegoś serwerka. Ja tak na szybko, oto powiedzmy jest jakiś serwerek, serwer i tam mamy WordPressa. I jest pięknie i tutaj jest WebSocket. Robimy jakieś strzałki. O, to działa tutaj przez WebSocket, a tutaj mamy taki zwykły U I, ładny i zgrabny. No i można powiedzieć, że wszystko ładnie tutaj się układa, ale tutaj postanowiliśmy sobie załączyć A D B, czyli Android, Android Debugger.
który nam pozwala tutaj śledzić. I jeszcze jest coś takiego jak H T T P Toolkit. Dużo jest tutoriali na, na YouTube, to nie będziemy tego robili od zera, chyba że ktoś będzie chciał, to możemy zrobić taki szybki materiał. Co on pozwala? Pozwala w, te, w to, że kiedy mamy jakąś aplikację mobilną na telefonie, możemy zobaczyć, z czym ona się komunikuje, bo można to jeszcze zrobić na kilka innych sposobów, ale ten jest taki najwygodniejszy. I możemy zobaczyć, jakie adresy są otwierane i tym sposobem otworzyć ten sam portal, który mieliśmy dostęp tylko z poziomu U I. Możemy sobie tutaj zrobić wtedy dodatkową, dodatkową, o, o, dodatkową, przepraszam, trochę tutaj nabałaganiłem, a przepraszam, tutaj nie było, to był zwykły REST, tutaj, by, tutaj była jeszcze baza, tutaj była baza Firebase tam ze swoimi usługami i tutaj był WebSocket, tak dokładnie, tak to było skonstruowane, tu był WebSocket, a tutaj mieszkaniec tak naprawdę mógł sobie otwierać ten sam U I, tak, bo tutaj w sumie tak naprawdę był też U I. No trudno to opisać, jak to ładnie zrobić, ale w każdym razie kumacie, o co chodzi, że teoretycznie użytkownik był zmuszony tylko do korzystania z aplikacji na Androida, ale przy pomocy H T T P Toolkita można było wyciągnąć ten adres, który ta aplikacja tak naprawdę otwiera z tego serwera WordPressu i można było go sobie bezpośrednio otwierać w przeglądarce, czyli tam W W W, o, niech będzie tak, W W W U I, a tu będzie O S U I, tak, bo to system operacyjny Androida generuje. A tutaj niech będzie, że to tam korzystało z W W W REST, tak, zapytań, bo ten U I tak naprawdę też korzystał, odwoływał się do tych RESTów. Koniec końców. O, więc w sumie to jeszcze tak, tak naprawdę to powinno to iść gdzieś tutaj. O, i gitara. No i jaka jest różnica, dlaczego użytkownikom nie podawali nazwy aplikacji W W W? Bo jak mamy taką prostą aplikację, zawsze możemy sobie wcisnąć F dwanaście, czyli otworzyć taką konsolę, tu mamy network i jak wpisujemy jakiekolwiek głupoty, to momencik, a bo tu jeszcze e-mail, walidacja jest dobra, jakaś tam, to możemy sobie obejrzeć, jakie tutaj dane są wysyłane, jakie są odpowiedzi. Token error, przykro nam, ale nie znaleźliśmy i to tutaj się pokazuje, tak, i tutaj gdzieś będzie postem, jakie wysłaliśmy hasło, proszę, jest payload, password, username. Więc proste i oczywiste. No i powiem, tu się zaczęło. Pierwsza rzecz, <laughs> serwer, serwer, serwer w ten W W W i co my tam znaleźliśmy? Pierwsze, jak to był WordPress z P H P, no to było error reporting all włączony <laughs> i wszystkie błędy, które napisałeś jakiś zły adres, złą wartość, pluło. Pluło po prostu na konsolę, czyli pojawiało się na tekście. Może jak ktoś nie kojarzy, jak to wygląda, to W P error reporting, zawsze sobie można grafikę jakąś znaleźć, jak to wygląda. O, że takie błędy Przykładowo jakieś zdjęcie, o co chodzi i powód, dla którego tutaj to powinno być wyłączone. Gdzie tu jest jakiś obrazek? No, nie ma obrazka. Kopiuj, kopiuj. O, zobaczcie. O, prawda, że otwieram sobie stronę i tam się pojawiają jakieś tam błędy, które można wtedy zobaczyć, jaki jest, w jakim folderze pracuje, a jak spreparujemy odpowiednio błąd, czyli jakąś zrobimy sobie iniekcję kodu, to możemy tutaj dostać jakieś konkretne wartości w błędzie. Także na przykład string się nie konkatuje, ale to już tutaj byłby długi morał o tym, ale już włączony verbosity na serwerze, którego normalnie nikt nie powinien widzieć, bo U I tutaj to na Androidzie wrapował, już jest złym znakiem. No to lecimy dalej. Okazywało się, to jest klasyka, że jak ten REST, ten sobie Ajaxowy, tam odpytywał jakieś pola, na przykład użytkownika, to tutaj na przykład w swoim profilu widzieliśmy imię i nazwisko. Tak, była sobie jakaś reguła i, i jest tak, że w U I był Tomasz Kowalski na przykład, a i tam nie wiem, jakieś osiedle Krak-, krakowskie Arkady, cokolwiek. Tak, i to widział w U I, ale się okazało, że tak naprawdę ten REST poza tym zwracał jeszcze masę innego szajsu, czyli na przykład jakiś telefon, nie wiem co to może być, e-mail, no wszystko co tak naprawdę, bo reguła tutaj web serwisu, czy tam WebSocketu <laughs> była taka sama, była po prostu kilka napisanych tych usług, a aplikacja sobie wybierała te dane, które chce prezentować. Więc to jest klasyczny problem, dlatego jak sobie gdzieś tutaj mamy jakiekolwiek usługi, zawsze warto sobie popatrzeć, co nam taki JSON zwraca przy podpowiedzi jakiś autocomplete JSON Ajax example. Zaraz tutaj popatrzymy, gdzie my mamy, mamy tu jakiś przykład tak na szybciocho. Tu będzie jakiś przykład. Jest przykład, czy nie ma przykładu? Jest demo? Okay, tapy, sobie. Momencik. Widzicie, ciężko tutaj znaleźć tak na szybko jakiś ładny przykład. Bo chciałbym live demo znaleźć, żeby wam tutaj pokazać. No dobra. Masa nie ma tutaj. Ale rozumiecie, o co chodzi. Jest sobie jakieś zapytanie, wpisujemy Can, Kanada, na przykład tak jak tutaj, a tak naprawdę to <laughs> jQuery tam w tle dostaje całą listę państw, a filtrowanie odbywa się tylko z poziomu U I.
Więc to też było trochę słabe, bo tak naprawdę tam były jeszcze inne <laughs> dane, ale powiedzmy cały czas widzimy swoje dane. A teraz już klasyka, po prostu witki opadają, czyli tak naprawdę atrybuty, które tam były w gecie czy w zapytaniu, można było sobie podmieniać. Walidacja tego, jakiego chcemy odpytać użytkownika, niech będzie tutaj, jak będzie, że jest U I D. U I D jeden dwa trzy, czyli nazwa użytkownika i to jest ten tam, nie wiem, Janusz Kowalski, a U I D dwa trzy cztery to jest pan Michał Orłoś, tak? I teoretycznie aplikacja, do której się zalogowaliśmy, ona pamięta, bo tylko raz się zautentyfikowała, że twoim U I D jest jeden dwa trzy, ale ten web service do Firebase'a zawsze otrzymywał U I D z poziomu aplikacji. Natomiast kiedy się logowaliśmy przy pomocy U I bezpośrednio i prostą metodą F dwanaście sobie też możemy podmieniać te wartości. Można sobie zawsze wejść w ten kod, tutaj załóżmy zmienić. Niech będzie jak, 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 jakąś wartość, tak, na cokolwiek. I dopiero potem to submitnąć, bo na przykład jest pokaż raport płatności i tam było w linku zakodowane, to to wszystko można było zmienić. I tym sposobem można było dowolny web service odpytać dla dowolnego użytkownika, zmieniając tylko w requestie z poziomu konsoli numer użytkownika, numer miejsca parkingowego, no można na przykład powiedzieć swoją historię, kto parkował na danym miejscu i zmieniając numer miejsca, bo, bo tak pokazywał nam tylko nasze miejsca, tak? A tak pokazywał, można było sobie wybrać dowolnego użytkownika, kiedy, gdzie parkował. No i cóż, najlepsze jest to, że udajesz się do dewelopera, znaczy ta, ta osoba jak zobaczyła to, można było przeglądać płatności innych osób, no wszystkie ich dane, tak, telefony, e-maile, no po prostu żenada. I nie zgadniecie, co zrobili ci wspaniali admini tej aplikacji serwer <laughs> na WordPressie. Po prostu dodali filtr, że jeśli user agent, <laughs> user agent, user agent nie jest tam Android, co nie zawiera stringu Android, no to wtedy tam przekierowywuje trzysta dwa na stronę logowania i są z siebie dumni. User agent show my, a nie, dobra. No to user agent to jest to, co przeglądarka wysyła, jak, jak, jaki tam ma system operacyjny, czyli będzie załóżmy Chrome, czy, czy Edge, czy cokolwiek.
Więc oni zadowoleni, że już łatę załatali, bo tak naprawdę nic nie załatali w designie tej skopanej aplikacji, tylko po prostu teoretycznie uniemożliwili, żeby użytkownicy tacy normalni nie mogli sobie z poziomu U I oglądać tego WordPressa, aczkolwiek jak się pewno domyślacie, tutaj w tej konsoli można sobie zmieniać agenty. Tu można zmienić agenta, gdzieś tutaj jest, tutaj można zmienić view, ale też gdzieś tutaj w settingsach, jak się pogmyrota, można sobie zmienić. Akurat na Edge'u to się za bardzo tutaj nie znam, ale można agenta na pewno podmienić jako custom header. No i cóż, no i znowu pisze się do tego dewelopera <laughs> aplikacji i zarządcy, że no wiecie, no trochę strach korzystać z tej aplikacji, każecie każdemu użytkownikowi instalować tą aplikację, a widać, że to jest takie szambo. I w ogóle kto to dopuścił <laughs> do jakiejkolwiek produkcji, bo tak naprawdę, no wiecie, taki typowy użytkownik, który kupił dom, instaluje aplikację, zadowolony, ma tam coś, a ile jest ludzi, którzy faktycznie się zastanawiają tymi aplikacjami zainstalowanymi. Więc jeśli macie jakąś taką aplikację od, dew- od dewelopera budowlanego, to polecam Wam pobawić się trochę choćby tym H T T P Toolkitem i zobaczyć, co tam się pojawia w tych danych. A jeśli to jest aplikacja webowa, no to zwykle tutaj konsolą sobie czytam network, tutaj network, zobaczyć, co się Wam pojawia po zalogowaniu, czy jak pozmieniacie jakieś stringi. A żeby jeszcze było co do haszy, <laughs> co do haszy użytkowników, no to ktoś powie, że problemem było zgadnięcie U I D. U I D nie było skomplikowane, bo U I D to tak naprawdę było tak, nazw, jakiś taki short name osiedla, czyli jak tutaj mieliśmy jakieś krakowskie arkady, to były k, nie napichało miasto, czyli załóżmy kryky. Potem była nazwa, nazwa tej trzy literki osiedla, czyli załóżmy kra, krakowskie arkady, potem był podkreśnik, potem chyba numer budynku, numer budynku, czyli załóżmy numer dwa i potem numer mieszkania, tak? Fallout sto jeden. <laughs> I to był cały, więc tak naprawdę można było sobie bardzo prosto ponumerować tych wszystkich, e, mieszkańców całego bloku, bo nawet nie trzeba było z jakichś haszy zgadywać, czy nazwisk, nic, po prostu było wiadomo, ile było, jakie były numery domów, a numery mieszkania można było sobie jechać range'em po prostu, tak, zrobić sobie range dziewięć dziewięć dziewięć, a jak gdzieś tam już dobijał, załóżmy do tych dwustu, bo tyle było w bloku, no to po prostu zwracał błąd czterysta trzy, czterysta cztery, whatever. I tak, więc tutaj mamy taką synergię patodeweloperki budowlanej i patodeweloperki programistycznej. I co z tym można zrobić? No nic nie można zrobić. Zarządca mówi, że aplikacja jest super, bo tamci mówią, że jest super, a tak naprawdę siedzą w tym samym budynku, więc się dobrze znają i się śmieją.